siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pewien TikToker podjął decyzję, która wydawała mu się całkowicie nieszkodliwa, a która stała się początkiem jego najgorszego koszmaru. Tego dnia zamknął most w Meksyku, organizując przejazd kolumny luksusowych samochodów, wszystko po to, by nagrać film, który, jak twierdził, rozniesie internet. Nie miał jednak pojęcia, że ten kaprys rozpali gniew jednego z najniebezpieczniejszych karteli w kraju. To, co zrobili mu później, na zawsze odmieniło jego życie. Jego prawdziwe nazwisko to Rodolfo Marquez, ale w internecie wszyscy znają go jako Fofofo Marquez. To jeden z najbardziej kontrowersyjnych influencerów w Meksyku, miliony obserwujących, reputacja zbudowana na luksusie, kontrowersjach i niezachwianym ego. Urodził się piętnastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w zamożnej rodzinie. O jego życiu prywatnym wiadomo niewiele, ale wiadomo, że jego dziadek szył ekskluzywne buty dla polityków i osób z najwyższych sfer w Meksyku. Jego ojciec, zanim zmarł, był współwłaścicielem sieci stacji benzynowych Total Gas. Fofo dorastał w świecie, w którym niczego mu nie brakowało i chętnie to pokazywał. Sportowe samochody, imprezy w elitarnych klubach, zegarki i ubrania od projektantów. W ten sposób zdobył ponad trzy miliony obserwujących na Instagramie. Ale Instagram mu nie wystarczał. Chciał większej ekspozycji, więcej uwagi, więcej władzy. I wtedy pojawił się TikTok. Tam jego popularność rosła błyskawicznie, ale równie szybko rosła lista wrogów, którzy marzyli, by patrzeć na jego upadek. Fofo sprawiał wrażenie, jakby nic go nie obchodziło. Szło przez życie z postawą człowieka, który czuje się nietykalny. Aż przekroczył granicę i stanął twarzą w twarz z wrogiem, przed którym nie ma ucieczki. Kartel Jalisco. Nueva Generación. To nie jest zwykła grupa przestępcza. Sama ich nazwa wywołuje strach nawet u tych, którzy nigdy nie mieli z nimi styczności. W lipcu dwa tysiące dziewiątego roku zostawili wiadomość, która zmroziła Meksyk. Jesteśmy nową grupą Matazetas i jesteśmy przeciwko porwaniom i wymuszeniom. Będziemy z nimi walczyć we wszystkich stanach o czystszy Meksyk. Ale wiadomości nie zostawili samej. Obok były trzy ciała w ciężarówce. Początkowo władze sądziły, że to mała frakcja, bez większego znaczenia.
Ogromny błąd. Niedługo później C J N G zamordował trzydzieści pięciu członków rywalizujących karteli, a ich ciała porzucono na poboczu drogi, ułożone jedno na drugim w pojazdach jako makabryczny pokaz siły. Na czele tej machiny przestępczej stoi Nemesio Oseguera Cervantes, znany jako El Mencho. Urodził się siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku w ubogiej rodzinie rolniczej z sześciorgiem rodzeństwa. Od młodości wiedział jednak, że życie ciężkiej pracy na polu to nie wszystko. Szukał szybszej drogi do bogactwa. Drogi, na której były kokaina, broń i krew. W wieku czternastu lat zaczął pracować dla większych karteli, wykonując drobne zlecenia. Później przedostał się do Stanów Zjednoczonych, gdzie kontynuował działalność przestępczą, aż został aresztowany i deportowany po odbyciu kary w Teksasie za przestępstwa związane z gangami. Po powrocie do Meksyku dołączył do Cartel del Milenio jako sicario. Gdy grupa się rozpadła, El Mencho sprzymierzył się z frakcją Cartel de Sinaloa dowodzoną przez Ignacio Nacho Coronela. Zajmował się tam nie tylko handlem narkotykami, ale także kontrolą finansów i brutalnością w stanach Colima i Jalisco. Z czasem jego nazwisko stało się synonimem terroru. I to właśnie z tym człowiekiem, zupełnie nieświadomie, przeciął swoją ścieżkę Fofo Marquez. Ścieżkę, z której dla wielu nie ma powrotu. Zanim przejdziemy dalej, jeśli interesują Cię prawdziwe historie o świecie przestępczym, koniecznie zasubskrybuj kanał i kliknij lajka, żeby nie przegapić kolejnych opowieści, które wydarzyły się naprawdę. Po kilku latach Nemesio Oseguera Cervantes przejął kontrolę nad połową grupy i nadał jej nową nazwę Cartel Jalisco Nueva Generación, powszechnie znany jako cztery litery. Z El Mencho na czele C J N G stał się jedną z najbardziej brutalnych organizacji przestępczych na świecie. Wyposażeni w broń o jakości wojskowej i pojazdy, które łatwo można pomylić z jednostkami oficjalnej armii meksykańskiej, są bezwzględni, okrutni i absolutnie nie warto się z nimi zadzierać. A więc, co dokładnie zrobił Fofo Marquez, by rozwścieczyć tak potężną i skorumpowaną organizację? Jak większość tiktokerów, był obsesyjnie skupiony na publikowaniu treści codziennie, by utrzymać zainteresowanie swoich odbiorców.
Ale tym razem postanowił zrobić coś, na co w Meksyku niewielu miałoby odwagę się porwać. siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Fofo wziął trzy luksusowe samochody i zaparkował je na środku mostu Matute Remus w Guadalajarze, w stanie Jalisco. Wysiadł z jednego z pojazdów i zaczął nagrywać, jak za nim rośnie korek. Wypowiadał zdania w stylu: zamknęliśmy go dla siebie. To właśnie chcę pokazać, co mogą zrobić pieniądze i władza. Zamknąłem go dosłownie, bo tak chciałem. Podczas nagrywania nadal przechwalał się, że zablokował most na kilka minut, całkowicie ignorując nieustanny dźwięk klaksonów z samochodów stojących w korku. Rozważał nawet nagranie kilku tańców na TikToka, podczas gdy kolejka aut robiła się coraz dłuższa. Fofo opublikował nagranie na swoim koncie na TikToku i w ciągu kilku godzin zaczął otrzymywać falę krytyki. Komentarze obrażały go za arogancję i głupotę. Jeden z użytkowników X nazwał go bezmózgowym idiotą. Burmistrz Guadalajary ogłosił, że rozważa wniesienie przeciwko niemu oskarżeń, a TikTok oficjalnie zawiesił jego konto i usunął nagranie. W mniej niż czterdzieści osiem godzin Fofo nie miał już dostępu do swojego profilu. Wtedy zwrócił się do innych mediów społecznościowych, aby opublikować przeprosiny. Przyznał, że jego zachowanie było dziecinne i poprosił o wybaczenie osoby, które zostały dotknięte jego czynem. Burmistrz przyjął przeprosiny, ale zaznaczył, że Fofo musi odbyć wiele godzin prac społecznych, dokładnie pod tym samym mostem, który wcześniej zablokował. Nie mając wyboru, Fofo się zgodził. Ale gdy wydawało się, że skandal ucichł, cztery litery postanowiły wrócić do sprawy i ukarać Fofo. Anonimowa wiadomość zaczęła krążyć po mediach społecznościowych, opublikowana z konta o nazwie Gente con la gente N G nazwy, która bezpośrednio nawiązuje do Gente de la Nueva Generación. Wiadomość brzmiała mniej więcej tak. Witajcie wszyscy z Guadalajary. Jesteśmy kartel Jalisco Nueva Generación. Jak zapewne wiecie, influencer Fofo ośmielił się zablokować ruch na moście Matute Remus. Nie pozwolimy, by ten zwierz pozostał bezkarny. Jesteśmy odpowiedzialni za Jalisco i cały Meksyk i nie pozwolimy, by takie rzeczy miały miejsce. Jeśli kiedykolwiek postawicie stopę w Guadalajarze, ani wy, ani wasze pieniądze was przed nami nie uratują.
Biorąc pod uwagę, że El Mencho i C J N G są znani z brutalnej przemocy, wiadomość mógł napisać ktokolwiek. Ale członkowie kartelu są przekonani, że El Mencho musi być w całym Meksyku postrzegany z lękiem i szacunkiem. Fakt, że Fofo dopuścił się takiego czynu na terytorium pod ich kontrolą, uznano za osobistą zniewagę wobec jego autorytetu. Fofo niewątpliwie jest bogaty, ale tam, gdzie kończy się jego fortuna, zaczyna się majątek Kartel Jalisco Nueva Generación, organizacji zarabiającej miliony dolarów rocznie i kontrolującej znaczną część meksykańskiego rządu. Ta wiadomość przeraziła Fofo, bo wiedział, że jeśli cztery litery naprawdę zdecydują się go zabić, nikt nie będzie w stanie go ochronić. Gdy słowa kartelu rozeszły się po sieci, sytuacja przestała być internetową dramą, a stała się realnym zagrożeniem. Kartel Jalisco Nueva Generación nie żartuje i Fofo dobrze o tym wiedział. Fofo próbował uspokoić sytuację, publikując przeprosiny w internecie. Potem natychmiast wrócił do rezydencji swoich rodziców w Meksyku, szukając tam schronienia. Ale nawet przebywanie w dużym, luksusowym domu niczego nie zmieniało. Zaniepokojona rodzina wynajęła uzbrojonych mężczyzn do pilnowania posesji dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Mimo to Fofo nie był bezpieczny. C J N G potrafił zlikwidować całe oddziały rywalizujących Sicarios, a nawet skutecznie stawić czoła całym batalionom armii meksykańskiej. Żadna prywatna ochrona nie mogła ich powstrzymać. Fofo był tak przerażony, że przez kilka dni nie opuszczał domu. Trzymał się z dala od okien, by uniknąć celownika snajpera i nosił przy sobie radiotelefon, aby w razie zagrożenia wezwać pomoc. Z czasem powoli wrócił do normalnego życia, ale to starcie z autorytetem czterech, czterech liter na zawsze odcisnęło piętno na jego historii i jego strachu. Co zaskakujące, gdy Fofo próbował się ukryć, pewien nastolatek postanowił pójść o wiele dalej. Obrazić El Mencho wprost. Patrz dobrze, synu suki. Mam w dupie Mencho. Powiem to przed kamerami albo tu, frajerze. Mam kompletnie wyjebane na Mencho. Mocne słowa i ekstremalnie niebezpieczne. Takie właśnie wyzwanie rzucił młody tiktoker, którego prawdziwe nazwisko pozostaje nieznane, a który był znany jedynie z nazwy swojego konta. Miał na sobie luźną czarną koszulkę, podarte dżinsy, plecak i opierał się o słup oświetleniowy. W nagraniu nie tylko obraził lidera C J N G, ale też wspomniał o innych nastolatkach, którzy skończyli z rozkazu El Mencho, jak El Pirata czy El Chanito de Coyoacán.
Zakończył nagranie słowami: Jestem nieśmiertelny, nietykalny. Zawarłem pakt z diabłem, przyszedłem przynieść ci ogień, Mencho. Nie boję się tego powiedzieć, powiem to prosto do kamery. Mencho może mi naskoczyć. Nagranie stało się wiralem na Reddicie i Twitterze. Wielu zastanawiało się, czy ten chłopak jest członkiem jakiegoś kartelu, skoro miał odwagę lub głupotę wystąpić w taki sposób. Inni pisali: spoczywaj w pokoju z góry, ten gość prosi się o wyrok śmierci, czy instrukcja, jak zniknąć w trzy, dwa, jeden. Ale stało się coś dziwnego. Ani El Mencho, ani cztery litery nie zareagowały. Krążyły plotki, że chłopak w ogóle nie mieszka w Meksyku, tylko w Richmond w Kalifornii, co utrudniałoby jakąkolwiek zemstę. Atak na terenie U S A to dla grupy przestępczej poważna decyzja i to mogło go uratować. Jednak wydarzył się niespodziewany zwrot. Kilka dni później nastolatek opublikował nowe nagranie. Tym razem z przeprosinami. Z poważną miną i w zupełnie innym tonie powiedział: Przepraszam za to, co powiedziałem. To było złe. Nie byłem świadomy tego, co mówię. To było niewłaściwe. Tego dnia obudziłem się wyjątkowo głupi. Nie pomyślałem o konsekwencjach. Zrobiłem to dla followersów. Przepraszam. Pan i pańska rodzina są bardzo szanowani, Mencho. Proszę mnie nie zabijać, mam rodzinę jak pan. Przepraszam. Wszyscy popełniamy błędy. Mam problemy psychiczne, proszę pana. Proszę pamiętać, że darzymy pana szacunkiem. Internet oszalał, gdy opublikowano te przeprosiny, bo był to ten sam chłopak, który zaledwie kilka dni wcześniej miał tyle do powiedzenia El Mencho. Ludzie zastanawiali się, czy lider C J N G zagroził mu prywatnie, czy po prostu nastolatek ocknął się z tiktokowej fantazji i uświadomił sobie, z kim do cholery zadzierał. Nie dowiemy się nigdy, co naprawdę działo się za kulisami, ale faktem jest, że ten tiktoker zniknął. Jego konto stało się prywatne i nigdy więcej nie opublikował żadnego materiału. Kilka tygodni później pojawiło się jego wideo na innym koncie TikTok, ale poza tym nikt nie może z całą pewnością powiedzieć, co się z nim stało. A więc myślisz, że El Mencho uciszył go po cichu? Może tak, może nie. Być może nigdy się tego nie dowiemy. Ale jeśli historia czegoś nas uczy, to tego, że prowokowanie tego człowieka zazwyczaj kończy się bardzo źle. Na to są przykłady Juana Luisa Lagunasa Rosalesa i El Chanito z Culiacán.
Juan Luis Lagunas, pochodzący z Meksyku, zdobył internetową sławę pod pseudonimem El Pirata de Culiacán i stał się smutno znany z tego, że odważył się wyzwać El Mencho. Urodzony w stanie Sinaloa miał trudne dzieciństwo. Brak ojca i ograniczone możliwości matki zmusiły ją do oddania go pod opiekę babci, która ledwo radziła sobie z tym obowiązkiem. Jego rodzinne osiedle znajdowało się zaledwie kilka kilometrów od terytorium kontrolowanego przez Joaquina El Chapo Guzmana, ale droga Juana jeszcze wtedy nie przecięła się z narkobiznesem. Wszystko zmieniło się, gdy porzucił szkołę średnią w poszukiwaniu lepszego życia w Culiacán. Tam imał się różnych niskopłatnych prac, ale równocześnie rozwijał niebezpieczne uzależnienie od alkoholu. Mimo że był nieletni, pił w nadmiarze, a ten nawyk zaczął przenikać do wszystkich sfer jego życia. Paradoksalnie to właśnie ten nałóg przyniósł mu popularność. Założył kanał na YouTube, gdzie publikował filmy, na których wypijał ogromne ilości whisky i pokazywał swoje reakcje podczas upijania się. Choć mogło się to wydawać absurdalne, takie treści przyciągnęły tysiące widzów. Jego humor, charyzma i bezpośredni styl sprawiły, że jego media społecznościowe rosły w imponującym tempie. Ponad milion obserwujących na Facebooku i ponad trzysta tysięcy na Instagramie. Popularność zaprowadziła go nawet do teledysków i programów telewizyjnych. Ale sława i alkohol okazały się fatalnym połączeniem. Wkrótce zaczął publikować zdjęcia z bronią, luksusowymi samochodami i półnagimi kobietami. Miał zaledwie siedemnaście lat, a jego wizerunek coraz bardziej raził starszą publiczność. Coraz więcej osób podejrzewało, że ma powiązania z narkobiznesem, choć brakowało na to dowodów. Wtedy poznał Beto Sierrę, eksperta od mediów społecznościowych, który próbował skierować go na bardziej dochodowe ścieżki, własną linię odzieży czy nawet karierę muzyczną. Ale Juan wciąż był tykającą bombą. Jego los przypieczętował się, gdy będąc pijanym, publicznie obraził Nemesio Oseguera Cervantesa, czyli Temonangua El Mencho. W nagraniu padły dokładne słowa. El Mencho może mi, fraza, która, choć nie zdawał sobie z tego sprawy, miała oznaczać koniec jego życia. Trudno pojąć, dlaczego tylu młodych ludzi, wiedząc, jak niebezpieczny jest El Mencho, prowokuje go w tak otwarty sposób. Historia wielokrotnie pokazała, że to niemal podpisanie na siebie wyroku. Nawet kartel de Sinaloa, dowodzony przez samego Chapo Guzmana, nie ośmiela się prowokować kartanka czterech liter ze względu na ekstremalny poziom brutalności, z jakim działają.
W przypadku Juana Luisa Lagunasa ostrzeżenie było jasne. Jeśli postawi stopę w Jalisco, nie wyjdzie stamtąd żywy. Ale Juan, przyzwyczajony do przesuwania granic, nie potraktował tej groźby poważnie. Kontynuował swoje życie i zorganizował imprezę w barze w Jalisco. To była jego ostatnia decyzja. Nocą osiemnastego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku uzbrojeni mężczyźni wtargnęli do lokalu. W ciągu sekund seria ponad osiemnastu strzałów z broni dużego kalibru dosięgła Juana. Zginął w mniej niż minutę. Obrażenia były tak liczne i poważne, że w momencie zabrania ciała trudno było go zidentyfikować. Rozpoznano go jedynie po tatuażach na ramionach. Jego śmierć, bardziej niż jego życie, stała się centrum medialnej uwagi. Magazyn Rolling Stone poświęcił mu reportaż, opisując jego tragiczny koniec z rąk czterech, czterech liter i podkreślając lekkomyślność prowokowania jednego z najbardziej poszukiwanych ludzi na planecie. Ale na tym historia się nie skończyła. Śmierć pirata de Culiacán zainspirowała innego młodego Saad A El Chanito z Culiacán. Widząc w tym szansę na zdobycie rozgłosu, nagrał film, w którym zapowiadał, że pomści swojego przyjaciela. Na nagraniu widać go było trzymającego karabin w towarzystwie małego chłopca, również uzbrojonego, z zasłoniętą twarzą. Obaj bezpośrednio obrażali El Mencho, nazywając go idiotą i kpiąc z pirata za to, że tak dużo pił, aby zdobyć sławę w internecie. To było samobójcze wyzwanie. Cztery litery postanowiły pójść o krok dalej. El Chanito próbował się wycofać, nagrywając film z przeprosinami i twierdząc, że ma problemy psychiczne. Ale to go nie ocaliło. Wycofał się na jakiś czas z mediów społecznościowych i wielu podejrzewało, że został zlikwidowany. Potwierdzenie nadeszło kilka tygodni później, gdy anonimowy użytkownik Reddita opublikował nagranie jego dekapitacji dokonanej przez Sicarios czterech liter. Materiał został niemal natychmiast usunięty ze względu na drastyczną treść, ale przekaz był jasny: nie zadzieraj z El Mencho. Lista ofiar, które odważyły się mówić za dużo, wciąż rosła. Wśród nich znalazła się Leslie Ann Pamela Montenegro, znana jako Nana Pelucas, meksykańska influencerka, tiktokerka, youtuberka i osobowość medialna, która przeszła od nagrywania filmów o makijażu i codziennych vlogów do stania się niewygodnym głosem wobec świata przestępczego.
Jej charakterystyczną postać rozpoznawało się po czarnej afroperuce, intensywnie czerwonej szmince i dużych modnych okularach. Między żartami a quizami w supermarketach zdobyła sympatię publiczności, ale jej treści zaczęły coraz częściej dotykać tematów niebezpiecznych, ujawniania, krytykowania i obnażania skorumpowanych urzędników. Choć nigdy nie wymieniała nazwisk wprost, przekaz był jasny, a jej wpływ niepodważalny. Kontrowersje narastały, ale rosła też liczba niewidzialnych wrogów. Prawdopodobnie nie zdawała sobie sprawy albo ignorowała fakt, że jej śledztwa zaczęły wskazywać na bardzo konkretną grupę. Kartel Independiente de Acapulco, jedną z najbardziej dyskretnych, a przez to najbardziej śmiercionośnych organizacji przestępczych w Meksyku. Działali po cichu, ale odpowiadali za znaczną część zabójstw w Acapulco. Była to mała grupa, ale z rękami splamionymi krwią i bezlitosnym kodeksem wobec każdego, kto ośmieli się ich zdemaskować. Leslie Ann, świadomie lub nie, znalazła się na ich czarnej liście. Publikowanie informacji o działalności Cartel Independiente de Acapulco uczyniło z niej wyznaczony cel. Groźby śmierci zaczęły się materializować w postaci narkomantas rozwieszanych w pobliżu jej restauracji, oskarżających ją o współpracę z rywalizującymi kartelami i przekazywanie tajemnic rządowi. Leslie zdecydowanie zaprzeczała tym oskarżeniom, podkreślając, że jej źródła są wiarygodne i że nie ma żadnych powiązań z grupami przestępczymi. Mimo rosnącego niebezpieczeństwa pozostała nieugięta. Nadal publikowała, ujawniała i wskazywała działania kartelu, co uczyniło z niej bezpośrednie zagrożenie dla ich interesów. piątego lutego dwa tysiące osiemnastego roku dwóch mężczyzn weszło do jej restauracji podczas wieczornej zmiany. Zamówili piwo, a potem bez ostrzeżenia oddali trzy celne strzały w górną część jej ciała. Zginęła na miejscu. Policji udało się zatrzymać jednego ze sprawców, mężczyznę znanego jako G L Pipas. Jednak sprawa przybrała mroczny obrót, gdy sędzia prowadzący z niewyjaśnionych powodów oddalił zarzuty, mimo niepodważalnych dowodów winy. Był to wyraźny przykład korupcji, z którą walczyła Leslie, tej samej, która pozwalała kartelom manipulować systemem sądowniczym i urzędnikami wysokiego szczebla, jak w legendarnych ucieczkach Chapo Guzmana.
Jej zabójstwo przyciągnęło uwagę zagranicznych instytucji, które zaczęły badać działalność Cartel Independiente de Acapulco. Szybko wyszło na jaw, że Acapulco było drugim najniebezpieczniejszym miastem na świecie. Rząd U S A wydał ostrzeżenie zakazujące swoim obywatelom podróży w to miejsce. Leslie chciała otworzyć oczy opinii publicznej i meksykańskiego rządu, ale zlekceważyła poziom korupcji i przemocy, z którym miała do czynienia. Jej odwaga kosztowała ją życie. Trzy lata później, w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kolejna kobieta trafiła na czarną listę Cartel Jalisco Nueva Generación, tiktokerka i prezenterka wiadomości Azucena Uresti. Cztery litery oznaczyły ją jako cel po tym, jak wygłosiła komentarz, który według nich sprzyjał grupom samoobrony. W nagraniu opublikowanym przez kartel sześciu Sicarios w czerni i ciężko uzbrojonych stało za siódmym mężczyzną, który twierdząc, że jest wysłannikiem El Mencho, przekazał bezpośredni komunikat. Nie jestem przeciwko wolności słowa, ale jestem przeciwko każdemu, kto mnie atakuje. Oskarżał dziennikarkę o oczernianie kartelu i ostrzegał, że ją odnajdą i zabiją. Według nich te grupy samoobrony, które Azucena popierała, to nic innego jak przebrani narkotykowi bandyci bez przyszłości i żyjący z resztek przestępczego biznesu. Nagranie stało się wiralem. Wtedy interweniował prezydent Meksyku Andrés Manuel López Obrador, zapewniając, że nie pozwoli, by jakikolwiek dziennikarz był zastraszany. Jego rzecznik, Juan Ramírez Cuevas, wzmocnił przekaz, gwarantując środki ochrony dla każdego przedstawiciela prasy. Azucena potwierdziła, że jest pod ochroną i oświadczyła, że nie boi się gróźb. Od tamtej pory nie było na nią żadnych ataków. Być może cztery litery zdecydowały się ją zostawić w spokoju, a może po prostu czekają na odpowiedni moment. W Meksyku dziennikarstwo to śmiertelny zawód, a zaufanie do rządu, który pozwolił setkom reporterów zginąć z rąk przestępców, jest delikatnie mówiąc naiwne. Być może Azucena jest jedyną tiktokerką, która odważyła się stanąć przeciwko kartelowi i wyszła z tego cało. Przynajmniej na razie. Prawda jednak pozostaje taka sama. Prowokowanie meksykańskiego kartelu dla sławy to jeden z najdroższych błędów, jakie można popełnić.
Czy to w barze nad ranem, przed kamerą telefonu, czy w prowizorycznym studiu do nagrywania filmów, każde słowo, każdy gest i każda kpina mogą przypieczętować twój los. Te historie nie są miejskimi legendami. To krwawe przypomnienia, że w tej grze nie ma drugich szans. El Pirata, El Chanito, Leslie i wciąż żyjąca przynajmniej na razie Azucena Uresti reprezentują różne drogi prowadzące do tej samej przepaści. Jedni spadli szybko, inni wciąż balansują na krawędzi, ale wszyscy poczuli na sobie cień tych, którzy o życiu i śmierci decydują z chłodem równym wyłączeniu światła. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, zapamiętaj jedno. W Meksyku granica między odwagą a brawurą jest tak cienka jak spust karabinu, a ci, którzy ją przekraczają, prawie nigdy nie wracają. Dlatego jeśli ta historia cię poruszyła, kliknij tam lajka, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby nie przegapić kolejnych opowieści. A teraz powiedz w komentarzach, co o tym myślisz, czy ty też odważyłbyś się sprowokować taki kartel.